Może być uparty i bronić swoich racji, też nie przyznawać się do błędów. No co, umówmy się, może utrudniać wasze pogodzenie się. Może próbować chcieć wrócić do ciebie powolutku. Z drobnymi prezentami, wiadomościami, wyrazami troski, jakimś romantycznym gestem. Jest w nim chęć naprawy, ale w sposób taki niepewny. Na razie bada grunt. Powiem Ci, że chciałby się pogodzić. Chciałby odzyskać Twoje uznanie, wygrać Twoje względy ponownie. Ale także może mieć nieco egoistyczne motywy. Na przykład potrzebuje udowodnienia sobie, że nadal może Cię odzyskać. Chce wrócić, ale jeszcze nie wie jak. Trzeba powiedzieć, że tęskni. Ma nadzieję na nowy początek, ale ma też jakieś blokady. Może to kwestia charakteru lub przeszłości, która go tak ukształtowała. Jeśli się odezwie, to zrobi to szybko. Tylko że mamy tutaj bardzo ważne pytanie. Czy rzeczywiście się zmienił? Czy to tylko iluzja? Chwilowe wzloty, żeby było pięknie i cudownie, a potem powrót do tego, co było? Musisz tutaj zwracać uwagę na czerwone flagi. Jakieś takie dziwne zachowanie, które wzbudzą Twoje podejrzenia. I nie chodzi tutaj o kontrolę, chodzi tutaj o to, żeby nie dać się złapać znowu w starą pułapkę. Zobaczmy sobie może, jaka jest rada dla Ciebie.